Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na kolejny film. Dzisiaj będzie takie totalnie luźne popołudnie z roślinami. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj, słuchajcie, postanowiłam w końcu wykorzystać te podpory, które kupiłam niedawno, ponieważ mam chwilę czasu i chciałabym je zainstalować do moich pnączy. Także dzisiaj się za to wezmę. To będzie taka lekka i przyjemna, szybka praca, mam nadzieję. To epipremnum, które teraz widzicie, ono już zdecydowanie potrzebuje takiej podpory, ponieważ jeżeli ja teraz jego nie umocuję na podporze, to później będę miała z tym duży problem i prawdopodobnie znowu niechcący je połamię. Także dzisiaj będziemy to robić. I tutaj mam tą podpórkę. I mam też tą podpórkę, ale słuchajcie, ta wydaje mi się od razu, że będzie dla niego za mała, ponieważ on już w tym momencie po rozprostowaniu tego pędu będzie sięgał praktycznie do jej końca. Także wydaje mi się, że ta jest zdecydowanie za mała. No i nie ma co jej tutaj dawać. Myślę, że ona się sprawdzi w przypadku jakiegoś mniejszego pnącza. Natomiast tutaj damy tą większą podporę, o tą, bo jak wbiję, to i tak jeszcze się obniży. Także wbijam na razie. Wygląda to całkiem fajnie według mnie. No i teraz słuchajcie, trzeba to jakoś umocować. I teraz tak, jeżeli chodzi o mocowanie, to ja najczęściej wykorzystuję albo gumki recepturki, żeby nie niszczyć sobie pędów, albo wykorzystuję sznurek jutowy. No i jeżeli jest taka możliwość, to najlepiej by było w ogóle nie używać niczego, czyli zapleść po prostu roślinę wokół tych tutaj heksagonów, no i tak zostawić. Słyszałam też, że są fajne takie taśmy do mocowania roślin do podpór. Niektórzy używają też takich żabek, jak na przykład do włosów i to też się podobno sprawdza. Ja natomiast najczęściej, tak jak mówię, albo mocuję na gumki recepturki, bo one z czasem się pewnie i tak zniszczą i odpadną, albo mocuję na właśnie sznurek jutowy. Takie są moje dwa najczęstsze sposoby. Z tymi taśmami do mocowania roślin to dopiero niedawno w sumie dowiedziałam się, że coś takiego istnieje, ale będę musiała się wczytać w temat i myślę, że kiedyś się zaopatrzę, bo jednak to się przydaje. Dobra, zabieramy się za robotę. Tutaj już część gumek recepturek sobie pocięłam, żeby było mi łatwiej. Najlepiej wybierać oczywiście w takie w neutralnym kolorze albo jakieś zielone, żeby nie rzucały się w oczy. No i jak to tutaj teraz sensownie umocować, słuchajcie. On już się i tak wykrzywił do słońca, to epipremnum i tak się już wykrzywiło do słońca, więc nie będzie to takie wcale proste. Nie chcę mu oczywiście połamać listków. W zasadzie to tak bym je zostawiła, wiecie? Tylko może tutaj sobie złapię.
Trochę krótka ta gumka recepturka. No ale. Kurczę, takie małe miałam w domu dzisiaj. Nie mogłam znaleźć nic sensownego, wszystko wykorzystałam. I teraz będę się męczyć. Dobra, jest. Mamy to. I teraz ten drugi, krótszy, on będzie trudniejszy w mocowaniu, bo on tutaj ma korzeń powietrzny, który wrósł. Na dodatek on wrósł między osłonkę a doniczkę, dlatego też ja tej rośliny nie mogę wyjąć z tej osłonki i przesadzić. No i właśnie z tym jest większy problem, bo ciężej go jest wyprostować. No tak mi się niekoniecznie podoba. Może jakoś tutaj bardziej go do środka dam też. Na szczęście epipremnum to jest taka roślina, która jest dosyć giętka, więc nie ma takich dużych trudności, żeby tutaj ją sobie uformować jak się chce. Tylko te liście, które są już odwrócone do słońca, no to ciężko będzie je na samym początku odkształcić tak, jakbyśmy chcieli, ale z czasem jak postawimy tę roślinę, to ona się sama uformuje. Dobra, i tak to zostawię. Nie będę tego tutaj już przywiązywać, bo tutaj za bardzo nie ma co przywiązywać. Z czasem jak to sobie będzie rosło, to zaplotę tutaj dalej. No i tak to będzie wyglądało. I słuchajcie, no tak jak widzicie, te podpory wcale nie są takie duże. Ta roślina, myślę, szybko urośnie. Za 2 tygodnie już będzie tutaj. No i będę ją cięła pewnie, no bo co mam zrobić? Nie przesadzę jej, bo już próbowałam i ułamałam ją. Także nie za bardzo mi to wyszło. I zostawię tak, jak jest w tej formie. No i jeżeli będzie mi tutaj bardzo przerastać i się przewieszać, no to po prostu będę ją cięła. Dobra, także wydaje mi się, że epipremnum mamy skończone. Tak to by się prezentowało. Tak jak mówiłam, łatwa, szybka i przyjemna robota dzisiaj. Podoba mi się. Mam tutaj, słuchajcie, jeszcze mojego fikusa pumila, któremu też przydałaby się podpora ze względu na to, że on zaczął się chylić tak do tyłu, wbrew pozorom nie do światła, ale odwrotnie, a też jest rośliną pnącą, także myślę, że ta mniejsza podpórka znajdzie tutaj swoje zastosowanie.
O, wbijam do samego końca. I tutaj nawet nie trzeba będzie żadnego podwiązywania ani mocowania tych pędów, ponieważ on ma tak elastyczne te swoje pędy, że można je śmiało sobie tutaj powywijać. On jest jeszcze nieduży, także musi urosnąć, żeby fajnie to wyglądało, no ale z czasem mam nadzieję, że właśnie tak się stanie. I tak to wyszło. Możecie zobaczyć. Pokażę Wam jeszcze moje ukorzenione już i posadzone szczepki epipremnum, które to ułamało mi się z tego mocowanego dzisiaj na podporze. I jest tutaj ich na gęsto, naprawdę na gęsto. Jak to się rozrośnie, to będzie ciekawie wyglądać. I tutaj i tak nie są wszystkie te sadzonki wsadzone, bo by się nie zmieściły. No ale jest tutaj ich naprawdę, naprawdę dużo. Zobaczymy, jak będą rosły. Stoją na razie tutaj na schodach, bo nie mam jeszcze pomysłu, gdzie je postawić. Słuchajcie, wsadzałam to do ziemi w nocy któregoś dnia, bo już miały takie duże korzenie, że nie mogłam tego dłużej trzymać i stwierdziłam, że to jest jedyny dobry moment. Ale nie wiem, czy macie tak samo jak ja z roślinami, że jeżeli musicie coś zrobić na szybko, bo właśnie już korzenie przerastają i nie można już dłużej czekać, a nie macie na to dobrego momentu takiego na spokojnie, to w ogóle mnie to akurat nie cieszy taka praca przy roślinach, a w momencie, kiedy mam dużo czasu i mogę się skupić nad tym, te rośliny sobie fajnie podoglądać, popodlewać, posprawdzać liście i tak dalej, no to wtedy naprawdę czas mi miło z nimi upływa. No ale myślę, że to jest tak z każdą czynnością, że jeżeli musimy coś zrobić na szybko już, bo trzeba, no to nawet jeżeli to jest przyjemne, to i tak nie ma z tego takiej frajdy. Tutaj na parapecie stoją jeszcze wsadzone te szczepki, ponieważ tutaj jedna roślina była już ukorzeniona i sobie rosła i dosadziłam po prostu kolejne. Kilka sadzonek wsadziłam też tutaj na dole do tego mojego drzewka monstrum, które tutaj widzicie. A wsadziłam je dlatego, nie dlatego, że tutaj jest za mało gęsto, no bo tutaj jest gęsto, tylko dlatego, że to epipremnum, które Wam pokazywałam ze szczepek, ono ma takie fajne kolory i ono zawsze ma takie fajne kolory, nieważne czy stoi bardziej w cieniu, czy bardziej na słońcu, ono się fajnie wybarwia po prostu. I to jest złociste, i to jest złociste, ale różnicę widać gołym okiem. I nawet jeżeli tutaj przyjrzymy się pędom, to te pędy, które tutaj widać, są zielone, a na tamtym epipremnum są bardziej żółte. Także one zdecydowanie się czymś od siebie różnią, mimo że i to, i to jest złociste, ale tak jak widzicie, wybarwienie liści jest zupełnie inne. Także dosadziłam jeszcze tutaj kilka szczepek, żeby po prostu to drzewko trochę rozjaśnić i żeby nabrało jeszcze takiego fajniejszego wyglądu. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że fajnie będzie im się tu razem rosło. Zrobię Wam jeszcze małą aktualizację, jeżeli chodzi o tego pociętego fikusa. Celem było jego rozkrzewienie.
Tutaj, jak widzicie, wyrasta już spory liść i tutaj z tego uśpionego oczka, które jest koło liścia, nie wiem, czy dobrze to widzicie, wydaje mi się, że też coś będzie wychodziło. Także misja rozkrzewianie chyba mi się powiodła. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało dalej. A ta szczepka, którą, słuchajcie, wsadziłam do wody, żeby ją ukorzenić, no już ma takie, powiedzmy, korzonki. Zaczyna się tutaj już coś dziać. Jak tutaj sprawdzam, to coraz więcej jest tych białych, malutkich punkcików, które pewnie z czasem staną się korzonkami i są coraz większe, bardziej wypukłe. Także wydaje mi się, że uda mi się go ukorzenić. I tą aktualizacją, słuchajcie, będę kończyła dzisiejszy krótki odcinek popołudnia z roślinami. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobało. Życzę Wam miłego dnia, wszystkiego dobrego, pozdrawiam, cześć!